Zadanie trzy kropka jeden. Zapisz podany wzór funkcji kwadratowej f w postaci ogólnej. Następnie wypisz współczynniki a, b i c. Zaczynamy od przykładu a. Pamiętamy, że f od x to to samo co y, więc ja zapiszę y równa się i tu mamy dwa nawiasy, które trzeba ze sobą wymnożyć. I mamy tak, e, x razy dwa x to będzie dwa x kwadrat. Później jest x dodać trzy, to będzie plus trzy x, później jest minus dwa x i minus trzy i minus cztery x. Następnie robimy sobie redukcję, czyli f od x. Stosuję zamiennie y i f od x, to jest jedno i to samo. Mamy dwa x kwadrat, yy, odjąć. I teraz tak, tu musimy sobie yy, coś ogarnąć, bo jest tak, trzy x odjąć dwa x odjąć cztery x, yy, trzy x odjąć dwa x to jest jeden x, odjąć trzy x, odjąć cztery x to mamy minus trzy x i jeszcze minus trzy. Wypisujemy sobie a. A stoi przy x kwadrat, czyli to jest dwa, b stoi przy x, czyli to jest minus trzy, a c to wyraz wolny, który też jest minus trójeczką. Teraz przykład B. E, tutaj trzeba zauważyć, że tu jest wzór skróconego mnożenia i to jest a dodać b do kwadratu, to się równa a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. I sobie to zapisujemy, czyli mamy tak, y równa się pięć minus dwa i najpierw wzór skróconego mnożenia, czyli x kwadrat dodać osiem x plus szesnaście i pod spodem sobie zapisujemy y równa się pięć, wymnażamy teraz przez tą minus dwójkę, minus dwa x kwadrat odjąć szesnaście x odjąć trzydzieści dwa, czyli mamy f od x to się równa minus dwa x kwadrat minus szesnaście x i minus dwadzieścia siedem. A będzie wobec tego wynosiło minus dwa, b będzie minus szesnaście, a c minus dwadzieścia siedem. A i B przykłady za nami.
To teraz przykład C i D. W przykładzie C. O, tu się dużo dzieje. Czyli mamy tak, y równa się minus trzy przepisujemy, nawias sobie ciągnę, tu trzeba wymnożyć te dwa nawiasy. Czyli mamy e, x razy dwa x to będzie dwa x kwadrat, dodać trzy x minus cztery x minus sześć. Zamykamy sobie nawias ten taki łagodny. Później mamy plus sześć i to koniec. Y równa się minus trzy. I teraz co? Robię sobie redukcję, a w zasadzie zobaczcie, tego nawiasu tu nawet nie musiałam dawać. Redukcja. To się z tym zredukuje, ciach. Czyli wychodzi nam w nawiasie dwa x kwadrat odjąć jeden x. Czyli e pod x to będzie minus sześć x kwadrat dodać trzy x. Czyli wychodzi nam, że a to jest minus sześć, b to jest trzy, a c się równa zero, no bo c nie ma. Teraz przykład D. Tu znowu jest wzór skróconego mnożenia. Uważajcie, tym razem ten. I to będzie tak. Y równa się jeden odjąć cztery x, dodać cztery x kwadrat. To jest ze wzoru skróconego mnożenia. Później wymnażamy przez cztery przed nawiasem, dodać cztery x, odjąć cztery i dodać trzy. Robimy redukcję i mamy tak cztery x kwadrat na samym początku. Teraz tu minus cztery x plus cztery x się zredukuje i to też się zredukuje, czyli wychodzi nam tylko, że to jest cztery x. Czyli nasze a to jest cztery, b jest zero i c jest zero.